I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah.
Cześć, dzień dobry, w kolejnym vlogu. Ja dzisiaj tak zaczynam nietypowo tego vloga od drugiej strony kamerki, bo przyszedł ten moment, żeby nagrać vloga roślinnego dotyczącego przeglądu moich roślin doniczkowych w mieszkaniu. Pojawią się dwie części. Dzisiaj zajmiemy się witrynkami, głównie jedną witrynką z IKEA, bo ta mniejsza, tam są w sumie same hoje i jedna roślina, którą Wam na samym końcu pokażę. A tu jest ta witryna, o której Wam wspominałam już w okolicach, jakoś na początku marca, w okolicach moich urodzin, które miałam pod koniec lutego. To taki prezent urodzinowy, dodatek do prezentu urodzinowego, bo prezentem urodzinowym, jak ktoś ogląda moje vlogi, to wie, że było pomalowanie ściany w mieszkaniu. <laughs> Mężuś moje życzenie spełnił, a dodatkowo długo czekałam na to, aż ponownie pojawi się witryna w sklepie IKEA, aż w końcu doczekałam się i właśnie na początku marca ponownie została dostępna, więc już się nie zastanawiałam, tylko zdecydowałam się na nią. A dlaczego zdecydowałam się na witrynę? A to dlatego, że spodobał mi się ten kolor, polowałam na czarny. Biała owszem była dostępna na stronie, ale ja polowałam na tą czarną, bo jak tutaj się da oświetlenie, to ten czarny kolor tak bardziej elegancko wygląda, więc czekałam cierpliwie, aż się doczekałam i w końcu jest. Mam czarną witrynkę. Ona jest już z nami dobrych kilka miesięcy, a ja pokazuję ją teraz. A dlaczego zdecydowałam się na kupno witryny? Nie dlatego, żeby specjalnie stworzyć jakieś specjalne warunki klimatyczne moim roślinom, bo moja witryna spełnia tutaj funkcję głównie dekoracyjną w pokoju u Milenki. Zaraz sobie przelecimy półeczkami i pokażę Wam te rośliny. Dlatego jest oszklona, bo mi się po prostu takie regały bardziej podobają. Zarówno potrzebowałam dodatkowego miejsca na moje rośliny, bo na półkach był już deficyt tego miejsca, więc zdecydowałam się na kupienie dodatkowego regału. Ja również książki w dużym pokoju. Też mam takie witryny, również z IKEA, z tym, że w kolorze białym i tam też są one przeszklone.
Tylko tutaj w pokoju u Milenki są takie regały zwykłe, ale one już mają swoje lata, więc jak już zmienialiśmy meble w dużym pokoju, to właśnie takie przeszklone witrynki zaczęły mi się podobać. A tutaj te rośliny moje nie mają specjalnych warunków, muszą sobie radzić w takich, jakie są. To są głównie maluchy. Rośliny, które kupowałam jako maleńkie sadzonki, jednolistne, zarówno do ukorzenienia, więc one tutaj są niewielkiej wysokości, wielkości, więc mieszczą się do tej witryny, bo ja tutaj nie mam zamiaru likwidować żadnych półek, żeby rośliny rosły cały czas w tej witrynie. Po prostu jak osiągną taki poziom wzrostu, że już nie mieszczą się na danej półce, wtedy lądują w normalnych mieszkaniowych warunkach. Tak się stało między innymi z Syngonium T dwadzieścia cztery, które świetnie sobie tutaj dało radę i już mieszka na zewnątrz. I jeszcze miałam tutaj Philodendrona haderecum, również fajnie wyrósł i leży już na zewnętrznej półce. Ale te rośliny Wam pokażę w innym vlogu, w drugiej części, kiedy będziemy sobie przechodzili po mieszkaniu i oglądali moje rośliny. A tutaj pokażę Wam sadzoneczki, głównie te najmniejsze. I jeżeli chodzi właśnie o to, że ona pełni tylko funkcję dekoracyjną, to jest, jak mówię, i nie bierzcie ze mnie przykładu, bo tutaj ani nie ma dodatków, ani gadżetów, jak na przykład pomiaru wilgotności powietrza. Tak, dostałam <laughs> taki termometr do pomiaru wilgotności powietrza, ale on jest w dużym pokoju i stoi normalnie na komodzie i tam mierzy temperaturę. Więc jak widzicie, u mnie jest taka zupełnie amatorska witryna. Nie mam ani mierników do pomiaru P H wody. Ja stwarzam po prostu roślinom warunki typowo amatorskie, domowe. Jeżeli jakaś roślina się zaklimatyzuje, chce ze mną być, to super, a jeżeli nie, to niestety, ale nic na siłę. Nie mam żadnych pudełek, w które pakuję nowe sadzonki. Nie zamykam ich, bo dla mnie roślina też musi pełnić funkcję dekoracyjną. Nie mam jakoś tutaj też specjalnie nawalonych tych roślin w tej witrynce, żeby każda miała swoją przestrzeń. Ułożyłam je tak, jak mi pasuje. A jeszcze oświetlenie również nie jest profesjonalne, bo oświetlenie typowo do wzrostu roślin mam tylko w kuchni i tam jest to fioletowe światło, <laughs> nieszczęsne fioletowe. Dobrze, że jest zamontowane w kuchni, bo ja po prostu nie mogłabym funkcjonować przy takim świetle na co dzień. Ja po prostu doświetlam rośliny takim profesjonalnym światłem, Ale tylko jak mnie w kuchni nie ma. To nie jest moja bajka dla moich oczu. A tutaj muszę Wam zdradzić, że w tej witrynie jest nic innego jak, uwaga, uwaga, korzystam z oświetlenia podszafkowego. Jak ono mi się sprawdza, zaraz zobaczycie. Najpierw przelecimy sobie roślinami te, które stoją tutaj u góry. Tu są dwa syngonia. Jedno epipremnum rośnie sobie jak samo chce, ze szczepki zrobiłam. Tu mam syngonium Wendlandii o tych welwetowych liściach. Ono wyleciało z witrynki, bo zarówno jak to syngonium obok, obydwa te syngonia miały wciornastka, więc one wyleciały na górę. Witrynka jest położona naprzeciwko okna w pokoju Milenki, więc dostęp do światła ma, a wieczorami ona nie świeci światła tego górnego, zwykłego, tylko świeci roślinom. Ma dodatkowo w pokoju taki klimacik, więc jej wystarcza takie światło, oczywiście w sezonie letnim, jak ma wakacje, bo później dochodzi oczywiście albo oświetlenie to górne, albo na biurku, ale teraz korzysta głównie z tego oświetlenia wieczorami z witryny, a i rośliny korzystają. Jak wcześniej wspominałam, jest to oświetlenie LEDowe, podszafkowe. Składa się z takich czterech listewek. Tutaj na każdej półce z czterech przymontował mi mężuś. I powiem Wam, że rośliny lubią i takie zwykłe, tanie oświetlenie podszafkowe. A teraz sobie przelecimy po kolei półkami. Pierwsza półka od samej góry i mamy tutaj Philodendrona Rio. Ja kupiłam tą sadzoneczkę jako jednolistną do samodzielnego ukorzenienia. Jak widzicie, coś się zadziało, że mało tego, że ta sadzoneczka zaczęła puszczać tutaj po bokach liście, jeszcze tutaj z tego drugiego boku wypuściła takie cztery listka. Cztery, tak. I piąte idzie w drodze. Ładnie się wybarwia, nie mogę powiedzieć. I jak sami możecie zobaczyć, oświetlenie podszafkowe doskonale się sprawdza. Rio takie przypasowało. Kolejną sadzonką, to w ogóle jest półka ze, głównie ze Scindapsusami, y, które przybyły do mnie w lutym. To był jakiś taki okres walentynkowy, ten mój urodzinowy, więc wtedy zdecydowałam się na kupienie u Dominiki kilku Scindapsusów. Ja je miałam wszystkie do samodzielnego ukorzenienia, za wyjątkiem jednego, ale to Wam pokażę później, który przyszedł już do mnie w kubeczku ukorzeniony. A tutaj miałam sadzonki listka cięte do samodzielnego ukorzenienia. I tutaj mam Scindapsusa Jade Satin Aurea i on przyszedł mi Z takim listkiem, ale już możecie zauważyć, że każdy kolejny liść, który zaczął wyrastać, bo sadzonka fajnie się ukorzeniła, bardziej wybarwione. Im wyżej, tym tego żółtego przebarwienia jest więcej. Idzie w górę i za chwilę mu już nie starczy miejsca, więc wyląduje na zewnątrz witrynki ten Scindapsus. Póki co jeszcze rośnie w tej witrynce. Kolejną sadzonką jest Epipremnum Manula Golden. Ten listek zamawiałam na grupie z Facebooka od jakiegoś sprzedawcy i ten listek już tak średnio wygląda, ale ładnie mi się ukorzenił i jak widać puścił dwa kolejne maluchy, więc się zadomowił. Akurat to Epipremnum Manula Golden trzymam w lechuzie. Kolejny to Scindapsus już od Dominiki, to Scindapsus Tattoo. Też jakoś tak nie bardzo mu po drodze jest, ale coś tam nieco się pojawia. Ten listek wyszedł niewyraźny, ale tu już kolejny idzie, więc mam nadzieję, że będzie nieco lepszy. Tak jak widzicie tutaj na załączonym obrazku, sadzonka tego Scindapsusa przyszła do mnie czternastego lutego, a dwudziestego szóstego maja, maja, więc trochę to trwało. Ten listek mi się ukorzenił i od tego czasu już wypuścił nowe dwa listki. Jak na warunki, takie, które tutaj mam, a tych warunków nie mają te Scindapsusy wcale, <laughs> bo i wilgotność nie taka, i oświetlenie też nieprofesjonalne, więc myślę, że sobie nieźle radzi. Tutaj kolejny przykład to Epipremnum Champs Elysees. Ono charakteryzuje się tym, że spód tego liścia ma takie jakby przerysowania, widzicie, po bokach, yy, takie jakby ryski zrobione. Jeszcze Wam spróbuję pokazać jakiś inny liść. Tu jeszcze macie pokazany taki mm, drugi listek dla przykładu z tymi charakterystycznymi przerysowaniami od spodu. Y, są tutaj bardziej takie zarysowane, więc widać je dokładnie. Jest to Epipremnum Champs Elysees. I jak widać, też sobie radzi nieźle. Kolejny to Scindapsus Platinum i to jest również Scindapsus od Dominiki. Przyszedł nieukorzeniony z jednym listkiem. Ten drugi już wyrósł, zdążył wyrosnąć i tam idzie trzeci. Kolejnym Scindapsusem tutaj z tyłu jest to jedyna sadzonka, która przyszła do mnie już ukorzeniona od Dominiki, ale od momentu, kiedy przyszła, czyli od lutego, tutaj nic nowego się nie zadziało. Dalej są dwa listki takie jak były. Rosnąć nie chce wcale i jest to Scindapsus Moonlight Aurea. Tak wygląda. A tu Golden Photos. Taki neonowy Scindapsusik. Tu na brzegu coś, tu ten listek taki z lekkim wybarwieniem, z ciemniejszym zarysem zielonego wyszedł, ale ładnie rośnie. Kolejną półkę przeznaczyłam na syngonia i tutaj są syngonia również maluteńkie, które przyszły do mnie jako nieukorzenione sadzonki. A to na przykład syngonium, jest to syngonium Emerald Gem Variegata. Jest to moje syngonium, które pocięłam, ukorzeniło mi się i wsadziłam, bo poprzednie mi się zniszczyło. I jak widać też tutaj przy tym sztucznym oświetleniu, zupełnie amatorskim, świetnie sobie radzi, aż za dobrze, bo pojawił się liść, który będzie liściem chyba samobójcą, bo wyjdzie zupełnie biały. Nie wiem, czy to kwestia tego, że ma za dużo tego światła. Nie mam pojęcia, ale tu widzicie, ładnie się wybarwiały. Sadzonka, która teraz puszcza kolejnego liścia. Tu mam Syngonium Ghost. To Syngonium woła o pomstę do nieba, bo niestety poobcinałam wszystkie liście, bo i tutaj zaczaił się przędzior do tego Syngonium. Zobaczymy, czy coś z tego będzie, czy po prostu pójdzie na straty. Ale walczyłam mocno z przędziorami. One były silniejsze ode mnie, tą walkę wygrały. Jak widać, został mi tylko jeden listek. Tu mam z tyłu fajne syngonium, ten największy liść, który niemal wystaje poza witrynkę. Przyszedł do mnie do ukorzenienia, ukorzenił mi się i wypuścił kolejne dwa listki i jest to syngonium Dark Knight. Taki oryginalny dosyć kształt to syngonium te liście ma, ale jak widać też się w witrynce zadomowiło. Tu z tyłu mam syngonium T dwadzieścia pięć, też wypuszcza nowe listki. Tam jeden się rozwija z tyłu, też pewnie będzie cały biały. Hmm. Może dlatego, że one leżą tutaj po środku i bezpośrednio na nie świeci ten L E D. Zobaczę. Najwyżej troszkę zmienię i przesunę na boki. No zobaczymy, jak to będzie, ale T dwadzieścia pięć fajnie sobie rośnie. Tu mam Epipremnum amplissimum variegate. Ono fajnie mi rosło, aż pewnego dnia, nie wiem co się tutaj zadziało, ale połowa tego liścia, jak widzicie, zbrązowiała mi. Biorąc pod uwagę to, że to Epipremnum amplissimum variegata przyszło nieukorzenione z dwoma listkami, to tutaj i tak się fajnie dzieje, bo pojawiły się dwa liście, co prawda nie tak ładnie wybarwione jak te mateczne, ale są. I tu jeszcze pojawiła się nowa sadzonka, która pewnie pójdzie w regres. Nie szkodzi, niech sobie rośnie. Tu mam Syngonium Red Spot.
Wybarwia się bardziej na różowo niż zielono, chociaż ten najmłodszy listek już jest całkiem ładnie wybarwiony, ma taki paseczek zielony przez środek. Tu idzie tam z tyłu kolejny liść, więc mam nadzieję, że pokażę też więcej troszkę jednak tego zielonego niż tego różowego. I to chyba cała półka, tak, to cała druga półka, gdzie mam syngonia. Przechodzimy do kolejnej półki i tu już jest taki lekki miszmasz. Zaczniemy sobie od tej y, sadzonki syngonium. Jest to Syngonium Yellow Variegata. Y, tu też coś niedobrego zadziało się na tym liściu. Może spotkał go podobny los jak Epipremnum amplissimum variegate. Może za mało tego światła jednak tutaj ma teraz w ciągu dnia, ale pozostałe liścia są ok. I ten najświeższy listek, który teraz wyszedł, jest pięknie wybarwiony. Kolejne syngonium to syngonium Trzech Króli. Wygląda tak, była taka lichutka sadzonka. Więcej jest tego jaśniejszego zielonego niż tego ciemniejszego, ale myślę, że takie plamki, gdzie każdy liść jest inny, też wyglądają dobrze. Kolejne syngonium to syngonium Panda. Też przyszło jako sadzonka do samodzielnego ukorzenienia. Pojawiają się nowe listka, więc też się tutaj w witrynce zadomowiło. Z tyłu mam Anthurium Silver Blush. Jemu też tutaj jest bardzo dobrze. Ja w sumie tutaj nie daję temu anturium żadnych odżywek. Podlewam go tylko i wyłącznie przestaną wodą. I zobaczcie, nowy liść to anturium wypuściło. Charakterystyczne jest to, że na blaszce liściowej pojawia się taki brokacik, ale to jest uzależnione od promieni słonecznych. Jak padają, w tej chwili tego nie zobaczycie. Pojawił się kolejny liść, już któryś z kolei, więc mnie to bardzo cieszy i nadal rośnie, bo jak widzicie, jest jeszcze wybarwiony na taki brązowo-bordowy kolor. I obok również jest e, Anthurium Silver Blush, to z Biedronki, które Wam pokazywałam. Ono tutaj wypuściło takie dłuższe łodyżki ze świeżymi liśćmi i już ledwo trzyma się w tej witrynce, ale póki się trzyma, to niech sobie tutaj rośnie. I ostatnią rośliną na tej półce jest roślina, która powstała z martwych, no alokazja oczywiście, frydek. Ten zwykły frydek bez wariegacji. On się jakoś inaczej nazywa. Musicie mi wybaczyć ten mój brak pamięci. Ta alokazja długo nie miała nic. Była pusta doniczka. No zobaczymy, co się tutaj będzie dziać. Ja już byłam pogodzona ze stratą, ale zostawiłam tą bulwkę w podłożu, w bigosie i ta alokazja jakoś odżyła z martwych.
I tu ostatnia półka, na której mam Scindapsusa. Tu z tyłu alokazja, która również straciła wszystkie liście po zakupie, ale jak widać wypuściła chętnie dosyć takiego dosyć sporego pierwszego listka. Mam nadzieję, że pójdą kolejne z czasem. Tu mam y, troszkę taką sadzonkę, która nie martwi, bo jest to Syngonium Red Spot Tricolor. Tak, tricolor, a tutaj jest zaledwie jeden kolor różowy. No, straciła też, poszła w regres ta sadzoneczka. Trudno się mówi. E, tu mam dwa filodendrony z Biedronki za tanie pieniądze kupione. Jeden jest taki jaśniejszy, drugi ciemniejszy. I tu mam dwie ofiary losu. Pierwsza sadzonka, ta z tyłu, to Scindapsus Moonlight Mint. Niestety, jak widzicie, coś się złego zadziało, mimo że jest ukorzeniona, to liść odszedł. Ten, który do mnie przyszedł, ale jeszcze tam z tyłu zostawiłam. Jeszcze nie wyrzucam, jeszcze daję szansę, bo jakiś tam stożek wzrostu jest, więc zobaczymy, czy coś się zadzieje. I tu mam jeszcze jednego filodendrona Strawberry Ice, do którego już tracę cierpliwość. Z jednym listkiem jest i zobaczymy, czy coś z tego będzie. I to by były wszystkie rośliny. Teraz muszę wstać jakoś z tej podłogi. No, udało się. To są wszystkie rośliny, które Wam dzisiaj pokażę. Jeszcze za chwilę wyjmę z witrynki jedną, która jest tej mniejszej z Ikea. Taki przegląd dzisiaj witrynki był, a resztę roślin pokażę Wam w kolejnej części vloga, która pojawi się za jakiś czas. Mam nadzieję, że niedługi i tego lata będzie taki przegląd moich roślin doniczkowych w mieszkaniu zakończony. Przeszłam do tej witrynki, gdzie jest tylko jedna roślina doniczkowa i jest to Alokazja Frydek Variegata. Ta z Biedronki największe liście straciła, ale odwdzięczyła się tutaj jednym, który rozwija się jeszcze nie całkiem, jest stracona, więc ja ją tu trzymam bezpośrednio przy oknie północno-wschodnim u Milenki w pokoju. Mam nadzieję, że zupełnie jej nie stracę, a jak stracę, to zostawię bulwki, będę cierpliwa i może wyrośnie tak jak ta zwykła alokazja Poli i ten Frydek bez wariegacji, umówmy się, że on to się tak nazywa. I to jedyna roślina, którą mam w tej witrynce, bo pozostałe to hoje.
Najwięcej roślin doniczkowych mam jednak w dużym pokoju, bo tu u Milenki poza tą witrynką jest jeszcze kilka innych roślin, ale tu są skupione przede wszystkim hoje. Podobnie kuchnia jest w większości z hojami. Pokój Adika, on ma mało, bo i ma najmniejszy pokój, najmniej miejsca na parapecie, a parapet zajmują oczywiście hoje. W dużym pokoju będzie trochę Wam do pokazania, ale tak jak mówię, to już innym razem. A dzisiaj dziękuję Wam za to, że byliście, że spędziliście ze mną swój wolny czas. Życzę Wam miłego dnia i do następnego razu. Papatki!
I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor.